Jaki jest najszybszy i najłatwiejszy sposób, żeby doprowadzić kobietę do orgazmu i doprowadzić ją do szaleństwa, nie zaciskając języka? Dzisiaj pokażę Wam pięć kluczowych punktów. Jeden z nich jest szczególnie ważny, a większość mężczyzn o nim nie wie. Ale jeśli zwrócisz na niego uwagę, zadowolisz każdą kobietę i nigdy więcej nie będziesz lizał za nic. W tym filmie zdradzę również moje własne preferencje w tym temacie. Bądźcie więc czujni. Krok jeden. Włącz ją i wyłącz jej codzienne życie. Zanim pomyślisz o lizaniu jej, upewnij się, że jest w odpowiednim nastroju. Nawiąż z nią emocjonalną więź i pomóż jej uwolnić się od stresu dnia codziennego. Im bardziej będzie zrelaksowana i podniecona, tym łatwiej będzie ci sprawić jej przyjemność. Punkt dwa. Zachowaj spokój i nie wywieraj na siebie presji. Ważne jest, abyś zachował spokój i nie stawiał sobie wygórowanych oczekiwań. Kobiety łatwiej się odprężają, gdy czują, że mężczyzna jest całkowicie zrelaksowany i nie odczuwa presji. Spokojne, pozbawione uprzedzeń podejście jest kluczem do tego, by pozwolić jej całkowicie się poddać. Punkt trzy. Bądź intuicyjny i eksperymentuj. Po prostu zacznij i wypróbuj różne techniki. Baw się tempem, czasem szybciej, czasem wolniej, czasem delikatnie, czasem intensywniej. Możesz też poeksperymentować z temperaturą, na przykład wkładając kostkę lodu do ust i zaskakując nią swoją partnerkę. Z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że daje to niezwykle ekscytujący efekt. Punkt cztery. Nie pozwól, by jej reakcja cię wytrąciła z równowagi. Niektóre kobiety dużo się ruszają podczas seksu, a inne wolą zachować spokój. Jeśli jej biodra lub ciało ledwo się poruszają, nie oznacza to, że robisz coś złego. Często kobiety po prostu rozkoszują się takimi chwilami w ciszy i skupieniu. Zwracaj uwagę na drobne sygnały, takie jak mimika twarzy, gesty czy maniery, aby dowiedzieć się, co jej się podoba. Punkt pięć. Dostosuj się do jej stanu psychicznego. Być może najważniejszy punkt. Obserwuj stan psychiczny kobiety. Czy jest zrelaksowana, czy spięta. Zestresowana kobieta często potrzebuje większego nacisku i intensywności, aby osiągnąć orgazm. W takim przypadku użyj czubka języka z większą siłą. Jeśli jednak jest już zrelaksowana, często reaguje znacznie szybciej na delikatne i szybkie ruchy. Czasami nawet najlżejszy dotyk wystarczy, aby doprowadzić ją do orgazmu w bardzo krótkim czasie.
Nawiasem mówiąc, orgazm nie oznacza automatycznie, że kobieta jest zaspokojona. Chodzi o całe doświadczenie. Można w pełni zaspokoić kobietę bez orgazmu, ale więcej o tym w moim następnym filmie. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw lajka, zasubskrybuj mój kanał i sprawdź moje sekretne historie. Link znajdziesz w opisie. Do zobaczenia następnym razem.